Ja jestem zadowolona, cieszę się, że mam już ten pierwszy start za sobą, bo to jest jednak duży stres dla mnie, jedna wielka niewiadoma. Nie wiem, jak zachować się w trakcie biegu, czy wytrzymam, czy nie za wolno, więc cieszę się, że już to mam za sobą. Jest to moje najszybsze otwarcie tak naprawdę hali w sezonie, więc jestem dobrej myśli przed następnymi startami. Nie czuję się w 100% komfortowo podczas biegu, ale jak widać nie jest to ból taki, że uniemożliwił mi bieganie. Mam nadzieję, że to wszystko do halowych Mistrzostw Europy się troszeczkę wyciszy i dzięki temu uda mi się powalczyć o jak najlepsze rezultaty. Spodziewałam się tego, że zaczną mocno dystans, ale to, co wyprawia Femke w tym sezonie na hali, to jest naprawdę wielka rewelacja. Biegać poniżej 51 sekund powtarzalnie na hali. Wow! I wbrew pozorom będzie ciężko z nimi właśnie biegać w sztafecie, bo mają bardzo mocne dziewczyny, ale mam nadzieję, że uda się powalczyć.